Wielkanoc znamy dzisiaj jako okres, gdy Jezus zmartwychwstaje i daje apostołom niezwykły dowód swojej mocy i boskiej potęgi. Katolicy w tym czasie przyozdabiają koszyki, malują jajka, idą do kościoła i oczywiście postanawiają wewnętrzną poprawę. Zawsze fascynowała mnie sprawa dużej nienawiści do pogan, w której spora część katolików wykrzykuje, że poganie czczą diabła, a wyłącznie Kościół ma monopol na prawdę. Podczas gdy chwilę później wykorzystują zabrane poganom zwyczaje i traktują, jakby należały do nich samych. Wszystko to jest zasługą papieża Grzegorza Wielkiego, który w szóstym wieku, by mieć pewność, że ludzie przyjmą nową wiarę, nie nakazywał niszczyć pogańskich świątyń czy zmieniać tradycji, ale nadawać im chrześcijańskiego znaczenia i zmieniać patronów. Na początek zacznijmy od jednego z najbardziej znanych symboli Wielkanocy, czyli oczywiście jajka, które według katolicyzmu jest symbolem zmartwychwstania Jezusa, co oczywiście zostało przyjęte od pogan, którzy od dawna utożsamiali jajka z symbolem życia i w czasie przesilenia wiosennego, które właśnie jest świętem odrodzenia życia, ozdabiali je w różnoraki sposób. Co ciekawe, jajka ozdabiane były na przykład znakiem swastyki, jednak nie było to żadne odniesienie do Hitlera, bowiem pierwotnie swastyka to symbol słońca, a nie nazizmu. Samo zmartwychwstanie Boga również nie jest niczym nowym, bowiem na przykład Grecy na wiosnę świętowali już odrodzenie Boga wegetacji Adonisa, który zginął, jednak powrócił do życia. Podobnie było z bogiem pasterzy, Tamuzem, czy bogiem śmierci i odrodzenia Ozyrysem, którzy umierali, jednak z czasem powracali z martwych. Identycznie jest symbolem zająca, którego wizerunek pojawia się w katolickiej Wielkanocy i oznacza grzesznika chowającego się w skałach, a dla pogan zając był symbolem rozmnażania i sensualności. Tak samo jest z barankiem. Dla katolików jest to symbol ofiarowania Jezusa, bowiem baranka często składano w ofierze. Dla pogan również baranek był darem, tyle że dla bogów.
Warto także zwrócić uwagę na wjazd Jezusa do Jerozolimy, gdzie ludzie mieli go witać palmami. Teraz palma jest dla nas symbolem tego wydarzenia, jednak jeszcze niedawno Słowianie w czasie Jarych Godów, czyli ich odpowiednika dzisiejszej Wielkanocy, wykorzystywali specjalne witki stworzone z gałązek drzew, którymi lekko uderzano mężczyźni kobiety lub na odwrót, co miało dać im dar płodności. W niektórych częściach świata ta tradycja dalej jest praktykowana, jednak jest łączona z męką Jezusa na krzyżu, a nie płodnością. Podobnie jest ze śmigusem dyngusem, który przez Słowian był praktykowany jako symbol zdrowia i oczyszczenia z negatywnej energii zebranej w zimie. Natomiast Kościół nazwał to zabawą, dzięki której ludzie świętują zmartwychwstanie Jezusa. Podobnie jest ze święceniem pokarmów i śniadaniem wielkanocnym, które było praktykowane przez pogan od dawna w formie świątecznych uczt, w czasie których część pokarmu święciło się i oddawało bogom.
Czym jest magia i jak nauczyć się jej używać? Link do filmiku na ten temat w opisie.
Czym jest magia i jak nauczyć się jej używać? Link do filmiku na ten temat w opisie.